Siemano, witamy spod Transita. Transit dwa tysiące siedem, silnik dwa dwa. Próbowałem znaleźć informacje w internecie, są tylko ogólnikowe, także dla zainteresowanych. Prawa strona od kierowcy, krótsza półoś. Tutaj mamy korek przelewowy ze skrzyni, żeby sprawdzić poziom. Korek spustowy oleju mamy tu, poniżej półosi w linii prostej. Klucz imbus M osiem. Odkręcamy na górze, sprawdzamy, tak jak tutaj olej nie cieknie, tylko wylało się tyle co z gwintu, to jasna sytuacja, że jest go za mało. Tędy spuszczamy całkowicie, to w przypadku wymiany. My robimy całą wymianę, nie wiemy ile się wylało. Była awaria uszczelniacza, także wyciek załatany, trzeba teraz uzupełnić olej. Także to tyle. Jeżeli ktoś będzie szukał, to są te dwie śrubki, spustowa i przelewowa. Prawdopodobnie jest na górze korek wlewowy, ale nie zlokalizowałem go, także równie dobrze można wlać przez przelew. Nic to nie, nie robi żadnego problemu. Cześć. Już mamy rozebrane. Przyrząd do pompowania oleju, koreczek z bańki, kawałek wężyka. Co jest istotne, <laughs> jak będziecie robić to w domu, otwór w korku najlepiej zrobić przy użyciu wkrętarki, bo łatwo się skaleczyć. Wkrętarka jednak jest bezpieczniejsza niż wiertarka elektryczna. Wiercicie mniejszy niż jest średnica wężyka. Chociaż jedną trzecią. Tutaj mamy ósemkę, to szóstka, znaczy ósemka jest w środku, to jest dycha po zewnątrz. Ósemką jest chyba rozwiercone. Wtedy jak wbijemy, nie wiem czy ja dam radę tak przytrzymać telefon, spróbuję go tu położyć, żeby on mi tu leżał w miarę. O. I to jest tak, wtedy jak wciskamy wężyk, bardzo ciasno wchodzi, ładnie się tu dookoła uszczelnia i podciągamy go do tyłu. Te wywinięcia nam się troszeczkę cofają. I co wtedy? Jak zakręcimy na bańkę z olejem, to przy skrzyni jest ciężko z wlewaniem, czasami trzeba go pompować. I teraz macie pełną możliwość naciśnięcia i ten olej idzie do góry. I można spokojnie wciskać, wypompowywać go z bańki. Tu jest szczelne, nic tam nie ucieknie. Takie małe ułatwienie. I tak nasze urządzonko wygląda w praktyce. Pyk, banieczka oparta, wężyk.
Odkręciliśmy przy okazji jeszcze poduchę, ponieważ jest do wymiany, nowa zakupiona, to nie się tankuje, spokojnie będziemy zmieniać poduszkę. Jeszcze tylko jedno na koniec. Jak już zamontujecie tą bańkę, zamontujecie, oprzecie tam gdziekolwiek w aucie, żeby ten olej się pompował do skrzyni, to jak troszeczkę go tam z setka chociaż ścieknie, tą bańkę należy nakłuć denko, żeby ona była stabilnie, żeby się tam nie przewróciła, coś podwiązać i przebić, bo inaczej zrobi się podciśnienie i ten olej z bańki nie będzie chciał iść, on będzie się sączył tak delikatnie. A jak się go nakuje albo nawierci denko bańki od góry, to chociaż nawiercić nie polecam, bo mogą opiłki wtedy, opiłki, no kawałki plastiku wpaść do oleju i pójść do skrzyni. Lepiej ją nakłuć jakimś nawet gwoździem, szpikulcem, czymkolwiek, żeby miała dostęp powietrza.